No zobaczcie, renifery są <laughs> na razie takie. A tutaj mamy informację, że jesteśmy na Arctic Circle, czyli proszę Państwa koło podbiegunowe. No i obok nas znajduje się wioska Świętego Mikołaja. Ogólnie tak sobie zrobimy takie szybkie przejście, jak to wygląda. I, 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 i będziemy dalej patrzeć. Tam w tle jest parking dla kamperów, tam też spałem. Tutaj mamy bar i restaurację. A tam zobaczcie, ten gościu, co idzie z tą walizką, to jest Święty Mikołaj. No i tutaj chyba spotkamy Świętego Mikołaja. Wejdźmy do środka. Oczywiście tutaj e, odbywa się biznes pełną parą, więc musimy przejść przez sklep. No a w sklepie można kupić sobie jak zwykle milion niepotrzebnych rzeczy, które wyrzucimy po urlopie. W tym na przykład coś takiego. O, i tu ma, o, to fajne takie trole. Ile to kosztuje? trzydzieści euro. No to fajne, fajne. To mi się nawet podoba. Kubeczki i tak dalej, i tak dalej. Jest też restauracja i kawiarnia tutaj, przechodząc przez sklep. Ale my tam nie idziemy. Idziemy dalej. Tutaj zobaczcie maskotki. I gdzieś tutaj były Mikołaje. O, i tutaj jeszcze mamy takie Mikołaje. I jakieś skrzaty. I jeszcze zobaczcie, można kupić skóry renifera. Ta na przykład kosztuje siedemdziesiąt euro. Ta jasna tutaj sto euro. Te zobaczcie od stu dwudziestu dziewięciu do stu sześćdziesięciu dziewięciu, a te nawet do trzystu pięćdziesięciu. A jak ktoś jest taki szalony, żeby zjeść mięso renifera, chociaż to chyba szaleństwa w tym nie ma dla ludzi, którzy jedzą mięso, to mamy mięso też, zobaczcie, i w konserwach, i tutaj w chłodni. A tutaj się chyba wchodzi, żeby zobaczyć Świętego Mikołaja. Klimat mamy cały czas świąteczny. Tutaj coś jest napisane, że to jeszcze nie jest gotowe, ale nie ma jakiegoś wyraźnego zakazu, żeby wcho- nie wchodzić. No i tutaj mamy, zobaczcie, takie, taki wystrój. Czyli troszeczkę jesteśmy, jakbyśmy byli w W grudniowym nastroju. O, tutaj mamy pokazane, że jest wstęp za darmo, ale czy ja się tutaj kręcę dookoła tylko? O, tu mamy nawet jakiś filmik, który nam pokazuje, jak, jak, jak skrzaty <clears throat> zaprzęgają renifery do zaprzęgu. No ale dobra, idziemy dalej. Tutaj dalej filmik. I tu mamy <clears throat> i tu mamy świętego Mikołaja z klocków Lego. <clears throat> Tutaj mamy już zakaz fotografowania dalej. I teraz tak, tutaj jest napisane, że otworzą wkrótce, a tam jest, wiecie co, święty Mikołaj siedzi i można sobie do niego wejść, zrobić z nim zdjęcie i jeśli się nie mylę, to kosztuje trzydzieści euro. Ja sobie zdjęcia robił nie będę. No i tam za tą ścianą właśnie, bo tam za tą ścianą właśnie można sobie zrobić zdjęcie z Mikołajem. On nam powie jakieś słówko. Tam przed chwilą sobie robili zdjęcia, no ja tego robił nie będę. No dobra, wyszedłem stamtąd i idę teraz do wioski Świętego Mikołaja. Zobaczcie, w tle widać Santa Claus Holiday Village, czyli wioskę Świętego Mikołaja i tam można sobie wynająć domek. Po prawej stronie już widać kamperki zaparkowane. Tutaj można sobie spędzić noc. No a tam, tak jak wspomniałem, wynająć można domek. A możemy się przejść między tymi domkami też. No i domki wyglądają tak. Są bardzo urokliwe. Wszędzie choineczki. Także klimat świąt bożonarodzeniowych jest tutaj przez cały rok. No i tych domków jest tutaj, zgaduję, że bardzo dużo. W tle tam widać tą, z tą kopułką to jest restauracja. Tutaj też zobaczcie, można sobie zrobić grilla. Jakieś ławeczki do posiedzenia, plac zabaw tam w tle. No dobra, ale ja pójdę jeszcze zobaczyć w drugą stronę, co jest. No a tutaj przed nami kolejny kompleks, restauracja Trzy Elfy. I powiem wam, że głównie to jest e, tak naprawdę tutaj to no, taki wielki biznes, nie? <clears throat> Więc jak dla mnie to jest takie, akurat teraz jeszcze, jeszcze wcześniej nie ma dużo ludzi, <clears throat> ale no warto być, bo to są takie charakterystyczne miejsca. O, a tutaj mamy Pocztę i stąd można wysłać kartkę pocztową. A tutaj zobaczcie, są listy do świętego <clears throat> Mikołaja i tutaj na przykład są, zobaczcie, od, no zgadujemy, że dzieci Burkina Faso, tu na przykład Ruanda, Paragwaj. Być może nie z całego świata tutaj są, ale, a być może są po prostu nieopisane. Ale o, na dole Azerbejdżan, Albania. No i jak się chce wysłać list do świętego Mikołaja, to do tej skrzynki wsadzamy. A zobaczcie, ja też wysyłam kartkę do dzieciaków. O. No i dobra, tu mamy dwie skrzynki. Jedna, która przyjdzie w święta dwa tysiące dwudziestego czwartego, a druga, która przyjdzie wkrótce, więc ja ją wrzucam do tej, żeby przyszła jak najszybciej. I poszło. No i co my tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy wszędzie właśnie te e, szerokości geograficzne, bo znajdujemy się na kole podbiegunowym. To jest taka granica, która przebiega przez, no już nie pamiętam, ileś tam, osiem państw chyba. No i specyfiką tego miejsca jest to, że proszę Państwa, tutaj dzisiaj mamy szesnastego czerwca, a dwudziestego bądź dwudziestego pierwszego czerwca słońce tutaj w ogóle nie zajdzie. Także będzie non-stop dzień. I tak jest wrażenie, że jest cały czas dzień. O, tu jest, zobaczcie, ten, ta umowna linia. Przejdźmy sobie nią. Także yy, za cztery dni słońce w ogóle nie zajdzie, a w grudniu dwudziestego albo dwudziestego pierwszego słońce w ogóle nie wstaje. Wtedy jest zupełnie cały czas noc. No i to jest, zobaczcie, ta granica właśnie, w którym, gdzie się zaczyna koło podbiegunowe. No i tutaj mamy jeszcze troszeczkę konfekcji, którą można kupić. Tam oczywiście następne jakieś sklepy. A i tak to wygląda. Jeszcze zobaczcie, mamy taki drogowskaz, na przykład do Londynu stąd jest dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt, do Berlina tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt, Tokio siedem tysięcy trzysta, a Polski nie ma. O, ale na samej górze jest Nordkapp, czyli przylądek północny, sześćset osiemdziesiąt kilometrów. Czyli mamy, zobaczcie, w prostej linii sześćset osiemdziesiąt kilometrów jeszcze. No dobra, pozwiedzałem wioskę. Teraz wiecie co? Zjem sobie szybkie płatki na mleku. W sumie nawet mi się za bardzo nie chce jeść, a już jest jedenasta piętnaście. Zjem szybkie płatki na mleku, biorę rower i jadę do Rovaniemi zobaczyć.
No i wiecie co, wyjeżdżam do Rovaniemi, ale zobaczcie tam u góry te chmury. Nie sprawdzałem już pogody, ale wiecie co, jadę, najwyżej zmoknę, trudno. Wtedy będę miał prysznic. osiem kilometrów mam stąd do Rovaniemi. Powiem wam, że stanąłem na chwilę, bo te chmury tak wyglądają bardzo średnio, ale sprawdziłem też pogodę i może trochę popadać, pokropić, ale trudno, jadę, bo już może drugi raz tu nie będę. Więc ruszam w drogę i jeszcze mam jakieś sześć kilometrów do Rovaniemi. I zobaczcie, daleko nie odjechałem, a tam stoi renifer. <laughs> Jest. Myślałem przez moment, że to nieprawda, co widzę. Wiecie co, jako że to jest mój pierwszy renifer na mojej drodze, to na chwilę go tutaj ponagrywamy. <laughs> Ale powiem wam, że normalnie jestem w szoku. Dobra, złapiemy go jeszcze z tej strony, tu będzie ładne ujęcie. O, jeszcze się tak pięknie spojrzał. A tutaj po prawej i po lewej stronie całe mnóstwo jagód rośnie. No ale nie będę ich spożywał. Ale góra była. Hu, hu, hu.
A tutaj po prawej stronie jest stadion, ale nie wiem jaki. Stadion jest piłkarski, zobaczcie. O, chciałem wjechać rowerem, a tutaj znak, żeby nie wjeżdżać. A tu jeszcze widok z mostu i wracam do auta i jadę dalej. Także tyle z Rovaniemi. Za dużo tutaj nie było, powiem szczerze. A jednak słuchajcie, jeszcze jedna atrakcja w Rovaniemi. <clears throat> No szkoda, że tak się zimno zrobiło, bo bym zażył, powiem wam szczerze, kąpieli. A zjadę. Będę się męczył najwyżej pod górkę. O, i zobaczcie. Tutaj mamy taką małą plażę i można byłoby się odświeżyć. Może ja sobie podjadę autem, jak już odstawię rower i wtedy raz, dwa się opłuczę. Idę zobaczyć tylko, jaka jest woda. Wiecie, czy jest ciepła, czy jest zimna. Woda jest ciepła, ale powiem wam, że jest taka bardzo żółta. Myślałem, że jest słona, ale nie jest słona. Więc ja tutaj do niej nie wejdę. A tu jeszcze fajny widok. Most drogowy, potem most kolejowy i w tle skocznie narciarskie. No fajnie, a na dole płynie woda, a ja znowu pomyliłem drogę. A tutaj zobaczcie, chyba lamp jeszcze po sezonie zimowym nie wyłączyli, bo świecą cały dzień. Przecież teraz tak naprawdę całą dobę mogą być wyłączone, bo nie ma nocy.
No chyba że normę trzeba wyrobić i spalić prąd. No dobra, ja jadę tam. Kompletnie inną drogą. No i jeszcze jedna taka mała rzecz, że jak się jedzie z wioski Świętego Mikołaja do miasta, to jest przyjemniej. A dlatego, że głównie zjeżdżamy w dół. No i teraz chyba nie muszę mówić, dlaczego w drugą stronę jest mniej przyjemnie, prawda? No ale jeszcze siedemset metrów i pakuję rower i już ruszam. Jeszcze tylko muszę sobie odwiedzić łazienkę i się odświeżyć. Uuu. No i wróciłem. Jadę sobie, jadę, a tu na chodniku zobaczcie, kto stoi. Patrzcie, renifery przy drodze.
Wręcz
I tu jeszcze młody reniferek. Hej! Deszczyk zaczął padać, zobaczcie. A tutaj ktoś sobie na rowerku jedzie. Fajnie? Fajnie. A tutaj zobaczcie, jest totalne odludzie. No to chyba nie aż takie odludzie. A tutaj sobie ktoś mieszka. I tam wcześniej mijałem normalnie las. Gęsty, głęboki las. I jedyne co wskazywało, że są ludzie, to skrzynka pocztowa przy ulicy i e, kosz na śmieci. Szok, że ludzie żyją w takich miejscach. Hehe, jadę, jadę. Minęły z dwie godziny. I takiej pustki wam powiem totalnej. A tu jakiś młody reniferek bez nawet poroża. O, a tutaj są takie ładne byki. Zajadają sobie trawkę, ale one są z jakiejś hodowli, bo ten ma jakąś taką obrożę na sobie. Także to chyba nie są dzikie. Chyba że w, jak, w jakiś sposób się to je znakuje. No ale fajnie to wygląda. O, jeszcze sobie zalejemy kawuńkę, bo mnie naszła chęć na kawuńkę. I zobaczcie, posiłek w takich okolicznościach przyrody.
O, a tutaj następny, zobaczcie, spaceruje. Cześć kolego. Jak się masz? Hej! Nie lubi polskiego. A tutaj następna ekipa. Tam na dole się paszą, pasą łanie. Tam chodzi byk. O. Cześć! Dobra, jadę, bo z tyłu auto. O, i tam też jeszcze jeden chodzi po drodze. A teraz zobaczcie na drogę, jakie się zaczęły góry pagóry. Kurde, przed chwilą miałem <laughs> taki zjazd w dół, jak normalnie na roller coasterze. Do góry i za chwilę następny. A ograniczenie do osiemdziesięciu jechałem przed chwilą, przyznam się, stówkę, a nawet sto dziesięć. Ale to rzeczywiście jak na taką górę dół to było troszkę za szybko. Więc zwalniam do osiemdziesięciu. Chociaż muszę przyznać, że jadę tutaj cały czas bardzo przepisowo, bo e, no po prostu chcę sobie wrócić do domu bez mandatu. I co, i teraz w dół? A, w dół i z zakrętem. A z tyłu w tle pojawiły się na moment jakieś takie fajne masywy górskie. Fajnie, bardzo fajnie. Powiem wam, że e, <laughs> jest tak pusto. Trochę pusto, przez to trochę strasznie, ale fajnie. Jak jest słońce, to sobie myślę, kurde, że mnie tu nie ma motocyklem, ale jak jest taka ulewa, to sobie myślę, ale jednak w aucie to jest komforcik. No i właśnie nie ma jednego idealnego środka transportu. Zawsze coś będzie miało swoją przewagę i tak dalej. Uuu, ostro w dół, dziesięć procent spadek. No nieźle ta droga tu się wije. Góra dół, góra dół, góra dół. I tu już ostatnie chwile w Finlandii i za chwilę wjeżdżam do Norwegii. Kamera musi być wyłączona. Norwegia, Norwegia! trzysta kilometrów i jestem na miejscu na przylądku północnym, także jadę dalej. Powiem wam, że naprawdę mam takie szczęście tutaj do tej pogody. Poza tam jakimiś chwilowymi, incydentalnymi deszczami. Ale zobaczcie tam w tle, jak fajnie tak leżą sobie chmury na górach. Świetnie to wygląda.
I w tle słychać jakieś zwierzęta się nawołują, albo może to ptaki. I zobaczcie, jaka głusza i nikogo nie ma. I tak jest przez większość drogi. Jestem cały czas sam. Jest za piętnaście dwudziesta pierwsza. Zobaczcie, taki widok przede mną. Wjechałem w te chmury, które widzieliśmy. I powiem wam, że temperatura z przyjemnych dwudziestu zmieniła się na dziesięć, a teraz nawet spojrzałem na termometr i jest dziewięć stopni. A tutaj zobaczcie, jak wygląda tutaj ten brzeg i tam w tle te domki. Kurczę, że to ludzie w takich miejscach chcą żyć. Ale powiem wam, że tutaj już czuć regularny chłód. Zobaczymy, jak będzie na Przylądku Północnym. W teorii powinno być jeszcze zimniej tam, a zobaczymy, jak będzie w praktyce. Dobra, jadę, chociaż już zmęczenie mnie trochę bierze, ale jadę dalej. sto sześć kilometrów jeszcze zostało, a przed nami, zobaczcie, tunel, tunel długości trzy przecinek sześć kilometra. No i powiem wam, że tak doszedłem do wniosku, że nie będę niewolnikiem <clears throat> swoich marzeń, że chciałem dzisiaj dojechać do tego Przylądka Północnego. Mam jeszcze sto kilometrów, ale już takie, wiecie co, znużenie, zmęczenie, a droga, tak jak widać, prowadzi tak zboczem gór. Fajnie, jakby była pogoda jutro, żeby te widoki były na morze świetne. A tak wygląda miejscówka, w której śpię. Zobaczcie, tutaj są kampery, tam jeszcze na górnym pięterku jest kilka, a auto moje stoi tam. I tak pomyślałem, jest dwudziesta druga godzina i tak pomyślałem, że zanim pójdę spać, to wiecie co, wezmę sobie, o, tu mam termos i żeby rano, bo jest osiem stopni, rano będzie na pewno jeszcze zimniej, pomyślałem, że sobie zagotuję wodę i po prostu, żeby sobie w ciepłym aucie napić się kawki, żeby nie, nie wychodzić od razu na ten rześki poranek. Taki plan. Dobra, tyle na dzisiaj <clears throat> i do zobaczenia jutro.